Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tu SimArtur. Simsy to wspaniała gra i można nieźle się przy niej bawić, ale są rzeczy, które potrafią naprawdę bardzo irytować, wkurzać i zniechęcać. Dlatego postanowiłem zebrać i opowiedzieć wam o 10 najbardziej denerwujących rzeczach w The Sims 4. I jestem pewien, że na 100% któraś z tych rzeczy zdążyła cię już nieźle zdenerwować. Czy jest cokolwiek bardziej denerwującego od zmywania naczyń w łazience? Przecież to niedorzeczne. Ci simowie mają jakąś obsesję na tym punkcie. Wchodzą do kuchni, zbierają brudne naczynia z blatu, tuż obok kuchennego zlewu i co? Maszerują wesoło przez całą kuchnię, wchodzą do łazienki i tam zmywają naczynia. Już wiem, oni robią to nam na złość. Tak, to na pewno jest to. Grając w Simsy często można stracić cierpliwość. Dlaczego wykonywanie tam czynności trwa tak długo? Wyobrażacie sobie, że w realu sikacie godzinę? Tak samo jak wasza simka? Przecież to by było co najmniej niezdrowe. Wzięcie prysznica – godzina. Podlewanie kwiatów – 3 godziny. Wliczając w to czas, w którym twój sim zastanawia się, którego kwiatka teraz podlać. Tak jakby nie mógł po prostu tego obok. Osobiście, gdy zapraszam do siebie znajomych, to liczę na to, że spędzimy razem czas. A goście będą zachowywać się w stosowny sposób. Ale nie w Simsach. Tu twoi goście robią co chcą. Dla mnie najbardziej irytującym zachowaniem jest to, że przychodzą do mnie, by pograć sobie na komputerze. Naprawdę? To oni nie mają już tego gdzie robić tylko u mnie? Zwierzęta oczywiście uwielbiam. Także te w Simsach. I tak, wliczając w to te ozdobne z wiejskiej sielanki, czy nawet zwykłe gołębie. Są naprawdę urocze. Ale tu chodzi o psy i koty. Chociaż są bardzo ładne i dopracowane wizualnie, to ciągle wymagają opieki. A gdy im tego nie dasz, bo przecież też musisz kiedyś zająć się sobą, pamiętacie? Sikanie przez godzinę i tak dalej. Więc gdy im tego nie dasz, to źle się czują, snując się po domu, albo w ogóle od razu chorują i czeka cię długa wyprawa do weterynarza. Ale i tak je lubisz, prawda? Od czasu wydania dodatku Licealne Lata, nastolatkowie to moja ulubiona grupa wiekowa. Jednym z nieodłącznych elementów życia nastolatka jest trądzik, z którym może walczyć. Jak wspomniałem, jest to charakterystyczne dla wieku nastoletniego, więc stając się dorosłym, to po prostu znika. No właśnie, ale nie zawsze. Czasem coś pójdzie nie tak i nastolatek, stając się młodym dorosłym, wchodzi w życie z wcześniej wspomnianym trądzikiem i pozostaje on już na zawsze. To jest naprawdę bardzo denerwujące, że nic nie możesz z tym zrobić. To jest jedna z bardziej wkurzających rzeczy w The Sims 4. Simowie w tej części gry są całkowicie uzależnieni od telefonu. Kiedy mają chociaż moment wolnego czasu, to od razu łapią za telefon i grzebią w nim i chyba sami nie wiedzą, czego tam szukają. I tak cały czas. Nawet jak się zdecyduje i schowa telefon, to po chwili znowu go wyciąga. Może powinniśmy ich wysłać na jakąś terapię? To się na szczęście nie zdarza tak często jak niektóre inne rzeczy. Ale za to bardzo wkurza, gdy to się stanie. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że gracie sobie jakimś simem, wydajecie mu różne polecenia. Nie ma już zbyt dużo czasu, a obowiązków trochę się nazbierało. Po chwili patrzycie, a tam co? Cały rząd skrupulatnie wybranych przez was poleceń został anulowany. Po prostu wszystko zniknęło. Sim się nudzi, obowiązki niewykonane, a czas minął. Mega denerwujące.
To raczej taka dość częsta sytuacja, gdy twój sim ma jeszcze godzinę do pracy i chcesz, żeby się lepiej wyspał albo trochę się ogarnął po to, by będąc w pracy bardziej przybliżył się do awansu. No ale nie, za każdym razem jest tak samo. Zanim cokolwiek się namyśli, pójdzie w stronę łóżka czy wspomnianego prysznica i tym bardziej jak już się położy albo zacznie się myć, to nagle widzisz, że czas już minął i trzeba natychmiast iść do pracy. No i nie ma mowy o szybkim awansie. No cóż, życie simów jest ciężkie. Nareszcie przyszedł długo wyczekiwany dzień urodzin naszego Sima. Przyjęcie było planowane już od bardzo dawna, a goście już siedzą na kanapach. Pozostał tylko jeszcze jeden najważniejszy element. Tort, który specjalnie upiekłem na ostatnią chwilę. Niestety, wystarczył moment. Odwróciłem się tylko na chwilę po świeczki, a ktoś już wciągnął mi kawałek tortu. Serio? I co? Mam teraz piec kolejne ciasto? Bara Bara jest bardzo ciekawym elementem życia Simów, a miejsc, w jakich to można robić, jest bardzo dużo i potrafią zaskoczyć. Zresztą już nagrywałem dla was taki film. No ale co z tego, skoro by móc to zrobić, trzeba mieć dość wysoki poziom relacji romantycznej z konkretną osobą. Przecież w życiu nie jest zawsze to tak wymagające. Czasem po prostu wystarczy to coś i nowo poznana osoba staje się znacznie bliższa. Ale to jest The Sims 4 i tu trzeba czasem nieźle się nabiegać, by wykonać pewne interakcje. To było 10 najbardziej denerwujących rzeczy w The Sims 4. A co najbardziej was wkurza, gdy gracie w Simsy? Podzielcie się tym ze mną na dole w komentarzu. Dzięki bardzo za każdego lajka i subskrypcję mojego kanału. Zapraszam do innych filmów, szczególnie do wspomnianego wcześniej o najdziwniejszych barabara, jakie się pojawiły w The Sims 4. Na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się i do następnego.